Dzisiejsze wiadomości rozpoczynamy informacją świadczącą o tym, jak wiele uwagi muszą poświęcać rodzice swoim dzieciom, aby ustrzec je przed grożącym zewsząd niebezpieczeństwem, a ile uwagi niestety tak naprawdę poświęcają. Do zdarzenia doszło wczoraj w tej kamienicy przy ulicy Pięknej cztery. Z okna mieszkania usytuowanego na pierwszym piętrze od strony podwórka wypadł dwuletni chłopiec. Lekarze pogotowia i sąsiedzi mówią, że miał dużo szczęścia, gdy po upadku z prawie czterech metrów doznał jedynie ogólnych potłuczeń ciała. Karetką pabianickiego pogotowia przewieziony został do ładzkiego szpitala na oddział chirurgii dziecięcej. Czuje się dobrze i za kilka dni powróci do domu. Z informacji przekazanych przez Komendę Powiatową Policji wynika, że w czasie, kiedy doszło do zdarzenia, rodzice dziecka byli pod wpływem alkoholu. W tej sprawie wszczęte zostało już postępowanie. Niestety sprawdziły się prognozy pogody przekazane nam ze stacji hydrologiczno-meteorologicznej w Wieluniu o intensywnych opadach deszczu, jakie miały wystąpić na obszarze całego województwa łódzkiego w miniony weekend. Gwałtowne opady pochodzenia burzowego zarejestrowano już od godziny czwartej rano. Ulewny deszcz padał praktycznie przez cały dzień. Już po kilkunastu minutach w wielu rejonach miasta tworzyły się coraz głębsze rozlewiska wody. Powodem, jak zwykle, były zapchane studzienki odpływowe. Zdjęcia, które teraz Państwo oglądają, zostały wykonane w sobotę około godziny dziesiątej trzydzieści, a więc wtedy, gdy przestał już padać rzęsisty deszcz. Tradycyjnie z pokonaniem tego odcinka jezdni problem mieli kierowcy małych samochodów osobowych, chociaż byli też i odważni. Większość aut wybierała prostszą drogę, czyli przez chodnik, który usytuowany jest nieco wyżej niż jezdnia. Wówczas to z pokonaniem prawie stumetrowego odcinka ulicy Grota Roweckiego mieli także i piesi. Niestety zdjęcia te nie odzwierciedlają stanu sprzed godziny dziewiątej. Zalany był odcinek drogi przed i za mostem. Pokonać go mogły jedynie samochody ciężarowe i autobusy, choć do tych ostatnich wlewały się strugi wody. Nad ranem duże rozlewiska otworzyły się również w okolicach mostu na ulicy Orlej, ulicy Grabowej przy Jana Pawła drugiego. Nie do pokonania były również ulica Torowa i Karniszewicka w okolicach ulicy Jaśminowej. Kiedy wykonywaliśmy zdjęcia na ulicy Torowej, wody już opadły, ale z wypowiedzi mieszkańców wynika, że jedynym środkiem transportu, za pomocą którego można było pokonać tę ulicę, był kajak. Woda zalegała od skrzyżowania z Karniszewicką aż po torowisko kolejowe.
Oprócz zalanych ulic w wielu rejonach miasta doszło do zalania piwnic. W żadnym jednak wypadku nie była potrzebna interwencja strażaków. Kolejne intensywne opady i kolejny dowód na to, że nie jesteśmy przygotowani na takie sytuacje. Strach pomyśleć, co byłoby, gdyby Dobrzynka nie była małą rzeczką, a tak intensywny deszcz padał bez przerwy kilka dni. Zagapienie się i przejazd na czerwonym świetle był przyczyną wypadku, do którego doszło dzisiaj na skrzyżowaniu ulic Grota Roweckiego i Bugaj. Było kilkanaście minut po godzinie jedenastej, kiedy kierujący Hyundaiem nie zauważył czerwonego światła, wjechał na skrzyżowanie i uderzył w bok Cinquecento. Na miejscu pojawiło się pogotowie. Lekarz podjął decyzję o przewiezieniu do ambulatorium pasażerki Fiata, stwierdzając u niej uraz biodra. Po kilkunastu minutach dopiero na miejsce wypadku przyjechała policja. Kierowca Hyundai'a przyznał się do tego, że się zagapił i wjechał na czerwonym świetle na skrzyżowanie. Przez cały miniony weekend na drogach powiatu pabianickiego wydarzyło się dziesięć niegroźnych kolizji. W żadnej z nich nie ucierpiała żadna osoba. Policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego poszukują świadków zdarzenia, do którego doszło dwudziestego dziewiątego lipca o godzinie piętnastej piętnaście na skrzyżowaniu ulic Partyzanckiej i Lutomierskiej. Kierujący zielonym Fiatem sto dwadzieścia sześć P jadąc od ulicy Lutomierskiej z niewiadomych przyczyn uderzył w sygnalizator świetlny, po czym jak gdyby nigdy nic odjechał w sobie tylko znanym kierunku. Świadkowie mogą zgłaszać się osobiście do Komendy Powiatowej Policji ulica Żeromskiego osiemnaście albo przekazać informację telefonicznie. Telefon dwieście piętnaście dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem. W jednym i w drugim przypadku kontakt z Wydziałem Ruchu Drogowego. Jutro w siedzibie Starostwa Powiatowego w godzinach od piętnastej do szesnastej dyżur radnego pełnić będzie Edward Rogalewicz, wiceprzewodniczący Rady Powiatu.